Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogmasie. Udało mi się, tak jak zamierzałam, nagrać w kolejnym dniu. W ogóle najbardziej to mnie zmotywowały komentarze, bo patrzyłam dzisiaj rano na komentarze pod wczorajszym vlogiem i prosiliście, żebym nagrywała. Tak wspomniałam, że nie wiem, jak to będzie w przyszłym roku, czy nie jestem za stara. Jeżeli to absolutnie nie chodzi o to, że mam za mało oglądających, subskrypcji czy komentarzy, czegokolwiek, to absolutnie nie o to chodzi. Tylko wydaje mi się, że po prostu mało się tu dzieje i że może to już jest nudny kanał, wiecie, o co chodzi. Także, ale bardzo miłe komentarze, także dziękuję bardzo. Trochę mnie zmotywowałyście, żeby dzisiaj nagrywać. Jutro nagram paczkę, <laughs> pokażę Wam, jest jaka wielka. Pojechali naprawdę, 36 kilo. Także sporo tego jest i dużo chciałam Wam pokazać, są przepiękne rzeczy. Także jutro na spokojnie do tego siądę, a dzisiaj mam nadzieję, że ten vlog też wrzucę Wam od razu wieczorkiem. Będzie tak chociaż raz, dzień po dniu. Jeżeli chodzi o kalendarze adwentowe, to miałam taką klasyczną kawę znowu. Tą firmę akurat mamy w Anglii. I były płatki te do zmywania makijażu wielokrotnego użytku. Wiem, że dużo ludzi ich nie lubi. Ja ich nigdy nie próbowałam. Także jestem ciekawa, spróbuję i zobaczymy, czy to w ogóle się u mnie sprawdzi. Kiedyś pamiętam, że lubiłam taki z Liz Earle, był ręczniczek właśnie taki do zmywania makijażu, jak po umyciu twarzy na gorąco, tym ręczniczkiem się tak na gorąco zmywało i ja to strasznie lubiłam. Także kto wie, może to się u mnie sprawdzi. Wypróbuję dzisiaj, to będę wiedzieć, więc taki dzisiaj był prezent w kalendarzu. I tak, i ja się zbieram na zakupy, tak jak mówiłam, jadę kupić prezent Adamowi, bo nic jeszcze praktycznie dla niego nie mam. I wiecie co, chyba jak mi się uda, podjadę też do Sylwii, bo ja się nie spodziewałam, że Sylwia ma dla mnie prezent. Kiedyś się jak pracowaliśmy raz, wymienialiśmy się prezentami na święta i w ogóle nie pomyślałam o tym, wiecie, wzięłam jakieś tam słodkości dla jej dzieci i nie pomyślałam w ogóle, żeby jej coś kupić. Także plan jest taki, że jak będę na zakupach, to przy okazji złapę coś fajnego dla Sylwii. I poza tym mam dla niej dżem domowej roboty mojej mamy z Aronii, bo w zeszłym roku chyba dostałam, jakoś o tym mówiłyśmy i moja mama powiedziała, że <laughs> zrobi dla niej też. A czy nie, chyba jakoś jakiś czas temu rozmawiałyśmy, że jak moja mama pisała, że mi zrobi ten dżem, to Sylwia właśnie lubi taki dżem, także powiedziała, że zrobi. Ja w ogóle o tym zapomniałam, ale mam dwa słoiki, także wezmę dla Sylwii. Mam nadzieję, że uda się dzisiaj, że jest w domu, to podjadę po prostu po zakupach szybciutko podrzucić prezent i dżem. Także tak, myślałam, że po prostu z prezentem pojadę po nowym roku, że już nie będzie jakoś tak czasu, ale jak mam ten dżem, to byłoby fajnie, żeby go jeszcze miała w tym roku.
Więc taki jest plan. Nie wiem, czy będę musiała jechać do polskiego sklepu. Nie no, muszę, bo zakupy w sumie mogłam sobie kupić kilka rzeczy już wigilijnych, bo za tydzień Wigilia. Bo oczywiście Liam są milion tubek owocowych, także nie muszę po nie jechać, żeby miał do szkoły. Ale się zbieram w takim razie i jadę na zakupy. To jest cała paczka, którą muszę nagrać, więc cała paka, którą chcę rzeczy Wam pokazać. Tutaj są schowane prezenty świąteczne, muszę je pod schody schować. I ubrania dla Liama. Prezencik dla Zigiego też oczywiście był. Dużo prezencików dla Zigiego. Na przykład taki pan. I bardzo mu posmakowało ciasteczko, jak widzicie. Bardzo mu posmakowało. Ja już w drodze i muszę powiedzieć, że są dużo mniejsze korki niż myślałam. W sumie myślę, że na drugich światłach już przejadę. Jestem w samym centrum Northampton, bo tutaj jest TK Maxx, tutaj właśnie jadę. Mam nadzieję, że widzicie, mam dużą nadzieję, że wszystko uda mi się znaleźć w TK Maxxie, zarówno dla Sylwii, jak i dla Adama. I że więcej nie będę musiała jeździć. Podjadę się jednak do polskiego sklepu. Kurde, nie mam listy. Najgorsze jest to, że nie mam listy, bo nie chce mi się za bardzo jechać w sobotę zaraz przed Wigilią. To chyba będzie dopiero masakra. Ale może tak z głowy, bo wiecie, nie ma dużo tych rzeczy, ja też robimy to minimum. Bo jest po prostu, nie robimy jakoś nie wiadomo ile dań, tylko te takie podstawowe, także może przypomnę sobie wszystko, co potrzebuję. Najważniejsze majonez kielecki do sałatki, bo w Tesco już go nie ma, nie wiem dlaczego, jest winiary, ja jestem team kielecki. Mam nadzieję, że uda mi się szybciutko w TK Maxie wszystko dorwać. Polski sklep i prosto do Sylwii. O, może uda mi się przejechać. Uhu! Ktoś zgubił zderzak. Do Sylwii podjadę i wiecie, bo też Adam się szykuje już do pracy, także chciałabym jak najszybciej wrócić do domu, żeby mu pomóc. Może wezmę jeszcze Zgiego ja na spacer, bo pewnie Adam już nie będzie miał czasu. Także ja już jestem pod TK Maxem, bo znalazła tylko miejsce. Sam TK Maxx nie jadę, bo tam jest bardzo malutki parking. Ale z drugiej strony, tu jest w ogóle ten market nam przenieśli, bo remontują. O, jest malutkie lodowisko w ogóle. W ogóle wszędzie wprowadzili to, wiecie, na parkingach czytnik, że musicie wpisać swoją rejestrację, żeby zapłacić za parking. Chociaż dzisiaj chyba jest darmowy, bo w niedzielę jest darmowy. I <laughs> muszę powiedzieć, że w końcu musiałam się nauczyć, jaka jest moja rejestracja, bo ja nie znam moich rejestracji żadnych, także w końcu się nauczyłam. O, będzie troszkę chyba problem z parkingiem.
Dobra, szukam. Ale przy moim szczęściu, trzeba sobie sprowadzić szczęście na siebie, zaraz znajdę. Znalazłam fajną maskę z Liz Earle. Wiem, że Sylwia lubi tą firmę, także chyba jej wezmę. Patrzcie, znalazłam ten tonik, który lubię, ale niestety jest zepsuty. Skarpetuszki świąteczne też zawsze dobry pomysł. Hunterki można kupić. Takie wysokie za 50 funtów. Jestem i mam wszystko, jestem mega zadowolona, bo wszystko kupiłam w jednym sklepie, nie muszę jeździć i szukać dalej. Kupiłam w końcu Adamowi bluzę. Wiem, że dużo nie zobaczycie, ale to jest najzwyklejsza bordowa bluza Michaela Korsa. Ma tylko malutkie logo, więc taki delikatny, za 30 funtów, więc mega tanie wydaje mi się. A ja wiecie co, ubóstwiam, absolutnie ubóstwiam bordowe bluzy. Także jestem mega zadowolona, w ogóle fajny, bo ma taki czarny zamek, bardzo mi się podoba. Kupiłam mu również skarpetuchy, bo nie dostał na Mikołaja i potem założył jedne dziura, założył drugie dziurę. Ja mówię, Jezu, dlaczego ja ci nie kupiłam skarpetek na Mikołajki? Także dostanie teraz 3 pak, bardzo ładne. I kupiłam właśnie ten holder. Też mi się udało. Był piękny rose gold, ale nie zrobię mu tego. Także mam prezent, oczywiście te rzeczy dla Sylwii, smaczki dla Zygiego, tam coś słodkiego dla Sylwii. Ale chciałam jeszcze, jestem teraz pod polskim sklepem, właśnie podjechałam. Chciałabym kupić jeszcze jakiś kosmetyk polski dla Sylwii. Mam nadzieję, że nie, to chyba w tym nie będzie. Z Ziai taka fajna rzecz. Ale zobaczę, bo oni tutaj też mają spory wybór kosmetyków polskich, także mam nadzieję, że coś fajnego znajdę, to jeszcze jej dokupię. Może coś Adamowi jeszcze słodkiego polskiego? Dobra, ale bardzo się cieszę, bo jeden sklep, tylko polski sklep i lecę do Sylwii. Przypakuję to szybko do torebki, bo mam torebkę przygotowaną z dżemikiem. Przypakuję tylko i lecę. A to jest ten statek, o którym Wam mówiłam, którym jeżdżę w bagażniku. Ej, przecena była z 50 na 15, także super cena, ale trochę duży. Udało się, kupiłam tą galaretkę mięsną do kąpieli. Kiedyś ją miałam i jest super, przepięknie pachnie, truskawkowy puch, bo moja siostra mi kiedyś ją kupiła. Także będzie miała fajne, pewnie dzieciaki też użyją, także bardzo się cieszę, że udało mi się akurat to kupić, bo na to się czaiłam. Dałam się namówić na kawkę u Sylwii, patrzcie, jaką ma cudną choineczkę błoską i cudnego kotka. Gdzie? A tu. Ja nie wiedziałam, że będę gdzieś wchodzić i mam te dwie różne skarpetki dzisiaj w ogóle.
O! <laughs> Myślałam, że to tak ma być.
No ma być tak. No ma być tak.
Sylwia.
Wróciłam i przyszliśmy na spacer z Liamem i Zigim. Ziggy tam jest wyrywny, bo pieski tutaj chodzą. Także Adam może w spokoju skończyć gotować obiad, bo robi gulasz. A my na spacerku. To jest Adam ze swoim synem. Your second son. <laughs> Oni tak cały czas. Tak wygląda lunch. Mamy tu pieczone ziemniaczki, gulasz, boiler, always on when I'm recording, never mind. I to jest porcja dla mnie na teraz, także fajnie, bo właśnie jestem bardzo, bardzo głodna. Już nigdy nie poczuję się sama.
Maze.
Maze, mhm. Moja mama zawsze wysyła mu jakieś książeczki do rozwiązywania, także teraz siedzimy, przechodzimy przez labirynt.
Come. Black Cumberland.
Mhm. Jak się stało, że nie miałam żadnej świątecznej herbaty, także w polskim sklepie kupiłam sobie słodką śliwkę z cynamonem i figą. Więc sobie wieczorkiem zrobię taką pyszną, dorzucę sobie pewnie goździków. Yes!
Joseph, Mary and Jesus.
That's right. Kupiłam również opłatek, jak już byłam w polskim sklepie. Na koniec przychodzę jeszcze do Was z łazienki, bo będę sobie już robić demakijaż i chciałabym właśnie wziąć prysznic wcześniej i bardzo lubię w niedzielę tak, wiecie, wcześniej być wykąpana i po prostu jeszcze tak poodpoczywać, przygotować się na kolejny tydzień w łóżku, poczytać książkę, wiecie, zrelaksować. Także za to się zabieram i kurde, nie pamiętam, czy ja Wam mówiłam o tym produkcie, co teraz używam z takich nowości, bo to jest super, ale jak to wejdzie w oko, a ciężko, żeby nie weszło, jak spłukuję to z twarzy, to zawsze mi coś tam wejdzie i kurde, no nie fajnie, bo pasta jest super, ona jest taka w ogóle taka mega gęsta, przypomina mi strasznie pastę do golenia, taką jak mój tata kiedyś używał, jak byłam dzieckiem, taka właśnie zbita pasta do golenia. Jest naprawdę super produkt, super doczyszcza twarz, ale tak pieką oczy, jak cokolwiek, wiecie, to z wody, jak już spłukujecie, dostanie troszkę do oka. Trzeba bardzo uważać, to jest The Body Shop Drops of Light Foam Wash właśnie, a on jest strasznie, nawet jak dodacie wody, to to jest takie dosyć gęste. No super produkt, mega, mega wydajny, ale no nie kupiłam drugi raz, bo jednak nie lubię, jak po zmyciu makijażu mam czerwone oczy, po prostu takie podrażnione. I również mam tonik. Nie wiem, czy też wspominałam o tym toniku. Znowu zapach mi tu nie podszedł, jednak to drzewo herbaciane, ja jestem zwolenniczką pięknych zapachów, słodkich, cukierkowych, a to pachnie jak trawa. No, ja rozumiem, że to jest tea tree, ale taki, wiecie, nieprzyjemny zapach. No, do tego duża butelka. No, fajny jest jako produkt, ale zapach mi nie podszedł, dlatego na pewno go już nie kupię. Muszę pamiętać o tym, że ja nie przepadam za takimi zapachami. I myślę, że dzisiaj sobie zdecydowanie zrobię maseczkę. Coś z Soap and Glory, skoro mam te maseczki. The Fab Pore z eukaliptusem, tu jest Lemon Balm.
Na pewno wskoczy maseczka. Może sobie, myślę, że zrobię to serum, co mam do włosów, bo bardzo, bardzo dbam o te moje włosy. Dzisiaj nie wcierka, bo zaraz będę się kąpać, także za późno na wcierkę, ale serum na pewno wskoczy. A w ogóle myślałam, że nie zrobię włosów już w tym roku, bo wiecie co, że całkowicie zapomniałam, że mam taki odrost. Bo wiecie, ta zmiana pracy była i gonienie za prezentami, żeby dostać paczkę, to wszystko i wyleciało mi z głowy, ale pisałam do mojej fryzjerki, udało mi się jeszcze na ten rok, zaraz na Sylwestra, tam się śmieję, że będę przecież piękna na Sylwestra zrobiona, mimo że Sylwestra <laughs> spędzamy w domu, pewnie w piżamach, ale włosy będę miała zrobione, bo 28 jadę sobie zrobić. Ale w sumie się cieszę, bo w nowy rok wejdę po prostu z pięknymi włosami. W ogóle jestem w szoku, że tyle mi urosły, już takie po całym dniu są troszkę wygniecione, ale obcinałam, wydaje mi się, że dopiero co obcinałam, wiecie, to takiego dłuższego boba i tyle mi urosło już tych włosów, także fajnie, bo oczywiście jak obcięłam, to znowu chcę zapuszczać standardowo, ale tak, myślę, że zrobię sobie teraz demakijaż, wykąpię się, wiecie, wszystko już prawie skończyłam. Chciałam do denka, bo do ostatniego denka zrobię może w ostatni tydzień, wrzucić jeszcze balsam. Patrzcie, jak mi dobrze idzie, tyle mi zostało z Flav Raspberry and Blueberry. Bardzo fajny, chociaż ta pompka, niby fajna pompka, ale jest irytująca trochę. Musicie, wiecie, tak 10 razy nacisnąć, żeby mieć wystarczająco, nie wiem, żeby całą nogę wysmarować albo jakikolwiek część ciała. To tak trzeba, wiecie, kilka razy. Ale jest super, bardzo ładnie pachnie, fajnie nawilża, także już prawie skończyłam, tak się cieszę, bo u mnie z tymi balsamami to jest tak ciężko. I peeling prawie skończyłam, myślę, o może sobie dzisiaj zrobię peeling, właśnie zrobię sobie dzisiaj peeling, to jeszcze peeling dzisiaj zużyję. Tak, zrobię sobie tak, że dzisiaj takie full spa i w nowy tydzień wejdę, tak wiecie, uwielbiam, uwielbiam. Jak tylko udaje mi się, to rano też używam balsamu ostatnio. Najczęściej daję radę, bo wstaję na tyle wcześnie, a jeszcze zwłaszcza jak pracuję z domu, to mam tego czasu więcej, bo nie muszę, wiecie, jechać do pracy. I wtedy pilnuję, żebym nałożyła ten balsam, bo to jest naprawdę ekstra 5 minut, nie, w łazience. Także prawie skończyłam, bardzo się cieszę. A z Wami się, kochani, już żegnam. Bardzo dziękuję za oglądanie, że do mnie przychodzicie i komentujecie. I że w ogóle dosyć spora jest ta oglądalność, jak na, wiecie, ten okres, bo dużo jest tych filmików teraz. Więc bardzo się cieszę, że ktoś do mnie przyszedł i pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnym i to już będzie na pewno paczka z Polski. Pa!